Siemaneczko, te, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj robimy sobie przewracanie. Przewracamy to, co było skoszone. Przewracam dzisiaj zetorem trzydzieści jedenaście z wspomaganiem elektrycznym. Tak oto wygląda wspomaganie elektryczne ze sceni Renault Megana Scenika. To jest zajebista sprawa i kluczowa przy takim robieniu. Straszna wygoda. To jest najlepszy ciągnik do tego. I tak to jest teraz transportowy ciągnik, bo tu mu takiej jednej rzeczy lufę trzeba mu zmienić, no bo dać, a to jest koszt siedemset złotych i szukamy taniej, żeby mniej zapłacić i, za, i przez jakiś czas będzie on transportowy, wspomaganie ma, bliźniaki dwa z przodu ma, takie bydle wielkie, się z niego zrobiło, L E D też ma. Kurde, człowiek już zapomniał, tak to przewra- przewracało się kiedyś. O, tu jest poprzeczka, rękę oprzeć, trzymać o coś. Nie ma lepszej rzeczy jak wspomaganie w ciągniku. To jest dar od Boga po prostu. Lecimy sobie. Więcej patrzenia do tyłu niż do przodu. Ej, przewracać dobrze.
No i to jest kurde robienie. To jest kurde skręcanie. Teraz to jest prawdziwy chrzest w boju. We prawdziwej robocie, jak to będzie się sprawować. Jest na razie pięknie. Trzeba tu trochę manewrować. Nawet takiego boczka zróbmy. Wzdłuż jest ten, robicie, będzie lepiej. Gdzieś po, gdzieś po szesnastej ten kawałek zrobię. Myślę. I tamte dwa to jest i ten trzeci to jest dziesięć, piętnaście, gdzieś pół godziny. Jest robota. To, to wspomaganie to jest po prostu piękna sprawa. Najlepsza inwestycja na ten ciągnik. Mimo iż on normalnie nie jeździ, mimo iż jemu podnośnik nie działa, to tam ważne, że jeździ do, do przodu i biegi zmienia. Transportowy ciągnik też się przyda. Ta prędkość go jeszcze na pompie podkręcić, kurde, i to będzie szatan. Z czymś jeździć. Dobra, tu trzeba zamanewrować. O kurde, skręcę? Powinienem. Oj, to jest manewrowanie. Kurde. Podjarany jak dziecko małe. Jak pięcioletnie dziecko. Nowa zabawka, kurde. Lepszego ciągnika nie ma do przewracania w tej chwili. Chodził ten ciągnik pod turem, ta czterdzieści, ta trzydziestka, czy to czterdziestka? Nie, to jest trzydziestka w sumie. trzydzieści jedenaście. Zetorek. Chodził pod turem, ale się męczył i kurde. Ją został tura, on zostało mu zdjęte. Żeby się nie męczył, biedak. Fajna pogoda jest. To można robić. Zapyla nawet, nawet. Jak szatan idzie.
Vlogi będą fajne nawet z tych prac polowych. Jak najbardziej na plus. Cieszę się, że już mogę nagrywać GoPro. O, Goguta mam włączonego. Wyłączę go, kurde, w sumie. Bezpotrzebnie pracuję. Stary tik, żeby dwoma rękoma <laughs> przewra- zakręcać. Kurde, to to za pół godziny ja to zrobię. Jazda, przewracanie ze wspomaganiem to jest zajebista sprawa. Po prostu cudo. Wspomaganie idzie I goodness, jak to mówią. Zamontowanie tego wspomagania do tego Zetora trochę zajęło. Jak to było pierwsze wspomaganie, trochę niepewności oglądania filmów i lepienia, robienia, ale to opłaciło się. Dziś czterysta złotych to wyszło koło pięciuset. Polecam. Polecam montować wspomaganie w takich ciągnikach. Jest to o wiele lżej w czterdziestkach, sześćdziesiątkach. Jest to robota ta normalnie. Kurde, żeby znowu deszcz nie spadł, bo się naprawdę wkurzę poważnie. I jeden deszcz może już spadać. Ała, o kurde, ała, moja, moja łydka. Przewrócę z wami te tylko pole. Tamtych dwóch wypierdków już nie będę nagrywał, bo to małe kawałeczki. Się nie opłaca już i tak mam filmów potąd. Powyżej mojej głowy. pięć metry. To już wystarczy wystarczająco.
To jest precyzyjna robota. Precyzyjnie trzeba jeździć, żeby koła przewracały. Źle pojedziesz, już nie przewraca, tylko stoi. Razem pod górkę. Po prostu te wspomaganie i przewracanie to jest cudo. Dobra, nawrotka. Powiem krótko, jestem zakochany w wspomaganiu elektrycznym w ciągniku, że tak powiem. Kurde. Cudo po prostu, jak nie wiem. Cudeńko. To jest robota, a nie kurde. Siódme poty wybijają z człowieka momentami. Jedną ręką se człowiek manewruje. Gałka i wspomaganie. Wspomaganie elektryczne i gałka na kiele. I to jest po prostu piękna robota. Jeszcze tylko, żeby była kabina i, i muzyczka, to już całkiem. Kiedyś do swojego gospodarstwa będzie trzeba większy ciągnik kupić. Już, już luksusowy bardziej. Kurde. Z osiemdziesiąt koni. Jakaś renatka, jaka, jakaś renatka czy Sejm, Sejm, coś w tym stylu. Już kurde będzie raz muzyka słuchana i to będą vlogi, a nie. Kurde, to zaraz skończę. Kurde, nieźle mi to idzie. Ludzie, ludziska. Ludzie i ludziska.
Tutaj będzie może tylko trochę ciche, cichego monologu, ale tam pogoda zajebista, słońce, niebo widać prawie bezchmurne. Nie no, nie bezchmurne, ale trochę chmur jest. Ciepełko świeci, można robić jeszcze i trzy godziny nawet. Przewracać. Bo co innego przewracać, a co innego kosić. Trochę cichowato będzie, kurde no. Cichy vlog będzie, bo już człowiek się wygadał przez te dwa filmy nagrane dzisiaj. Ale to fajna pogoda jest, no. Niedługo to montować trzeba. Jutro się, się to wykosi, się przewróci i, i będzie luksus. Tylko czekać, aż to podsuszy to. Potem będzie zbelować, belę zwieść, też z tego film nagrać, poplanować to i, i fajrant. Kurde. Kurde, no nawrócę? A czemu nie? Mówię, te wspomaganie to jest piękna sprawa. Ja też człowiek kiedyś bez wspomagania żył i jeździł. Dorzuci się może trochę muzyczki i będzie luks. Muzycz, muzyczki z sąsiadów.
O, chmury znowu idą i je walone głupie. O. Teraz trzeba słońce, żeby trawa przeschła, nie? Kurde. Deszcz już wystarczy. To już może nie padać. To miało urosnąć, to urosło, kurde. O, jak ten samochód kur poszedł. Kurde. Kurde, jak się patrzył na ciągnik. Kurde, i co nagrywa, patrzył. Kurde. Może widz jakiś, kurde. <laughs> I tam jest to wszędzie. Nawet, kurde, na polu, w tej samej wiosce. No wychodzi na to. E, kurde, no to zaraz to skończone. I, i luksus. I będzie odcinek. A to pole... <clears throat> I z, z tego pola będzie już w następnych odcinkach noszenie i przewracanie i będzie fajran. I potem tylko tam zwożenie bel. A tam też się zobaczy. Dobra, lecim pod górę. Odcina silnika. Kurde. Od, do odciny. O, no i kurde o. Mało zostało już. O dziś dwunastej chyba w polu. Nie, od dziś, od jedenastej w polu. Może z godzinną przerwą, jak deszcz zaczął mocny padać. Się uciekło z pola. A tak to cały czas.
Było i w bluzie, i w kurtce, i w bluzie. Żeby w koszulce byłoby się przydało, kurde. A na to nie ma co liczyć. A że w bluzie chodzę, a nie w fajce z kożuchem, z kołnierzem. Bo to byłaby tragedia po prostu. Manewrowanie, kurde. Ile manewrowania. Kurde, wszystko będzie boleć teraz. Po robocie. Od tego patrzenia przez bark. Człowiek z wprawy wyszedł. Kompletnie już. Kurde, zaraz jeszcze bierzmowanie będzie zaliczone. Już niedługo. Już całkiem będzie luksus. Już ostatnie spotkanie w sobotę jest przed bierzmowaniem. Potem niedziel... Potem niedziela i bierzmowanie. I kurde, będzie luksus. Człowiek przebierzmowany i drugie imię i, i luksus będzie. Zabezpieczony na, za, za parę lat się żenić będzie można, kurde. No, za pół godziny szesnasta. Kurde. A, już mało zostało, do szesnastej się wyrobię pewnie. Znając życie. No, robota dobrze idzie, więc nie ma co narzekać. O kurde, teraz pochył będzie. Górka.
Tu trzeba uważać, żeby nie dachować. To dopiero byłby clickbait. I, i film. Dachowanie sześćdziesiątką. Tego nie było jeszcze chyba na polskim YouTubie. Więc byłbym pierwszy, kto dacho, który dachował sześćdziesiątką przy przewracaniu. Sława na cały, całą Polskę by była. Najsławniejszy człowiek, który dachował sześćdziesiątką. To by było po prostu. O, tu się zsunąć. O. Kurde, szyja będzie bolała. I treningu nie będzie trzeba, i siłki nie będzie trzeba robić. Normalnie. Lapek będzie czerwony od montażu. Kurde, człowiek zapomniał, jak to przewracarkę się składa. Wstyd. Wstyd i hańba. Po prostu.